Emocje po sobotnim biegu jeża już opadły.
Pomorze, także wszyscy Zielonogorzanie zrobić lepiej, zawsze można coś zrobić lepiej, my sobie też.
Organizatorzy wzięli się za podsumowanie. O tym, że to rekordowy bieg, mówiliśmy już w sobotę. Teraz pora na konkrety. Ponad tona sześćset kilogramów suchej karmy, ponad pół tony karmy mokrej. Zwierzaki ze schroniska otrzymały też koce, legowiska, zabawki i smycze. Mają zapas do końca roku.
Te kilogramy, dziesiątki kilogramów, te dary finansowe, rzeczowe, no to wszystko wskazuje na to, że za rok będzie jeszcze więcej, więc pewno będziemy musieli trochę tą imprezę inaczej przemodelować, ale to nas tylko cieszy. My się właśnie tej pracy nie boimy, tylko strasznie ona nas cieszy.
Tegoroczny bieg jeża był wyjątkowy nie tylko ze względu na ogromną liczbę uczestników oraz ilość zebranej karmy. Trzecia edycja w Parku Tysiąclecia zgromadziła gości z kraju i zagranicy.
Mieliśmy Hiszpanów, którzy tutaj przyjechali w, w, w ramach programu Erasmus na wymianę studencką. Mieliśmy gości z Wielkopolski, z Warszawy, ze Szczecina, z Pomorza. Rozmawialiśmy z nimi, byli zachwyceni. Te, cieszą się takie akcje dużą popularnością, dlatego ta impreza już nie jest lokalna ani regionalna, tylko jest, można mówić, że nawet międzynarodowa.
Co ważne, w biegu jeża wystartowała spora grupa młodzieży. Okazuje się, że młodzi potrafią się zmobilizować.
Przyszło ich bardzo dużo i tak jak apelowaliśmy, przynieśli oświadczenia od rodziców z zezwoleniem na to, aby wzięli udział w biegu jeża. Chciałabym podziękować mojej młodzieży, mojej młodzieży z gimnazjum numer siedem również, bo zaapelowałam do nich, przyszli, wzięli udział, pobiegli, przynieśli karmę.
Organizatorzy biegu jeża dziś podziękowali także dziennikarzom zielonogórskich mediów za promocję wydarzenia. Do naszej redakcji również trafił pamiątkowy medal.